Obejrzymy dzisiaj spotkanie zespołu bardzo utytułowanego o ustalonej pozycji w świecie piłki z drużyną, która w zasadzie jeszcze niczego nie osiągnęła.
No i zobaczymy, czy Dawid pokona Goliata, czy też jednak ulegnie wielkim gwiazdom.
W dzisiejszym meczu Bułgarzy grają przeciwko Hiszpanom. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z linią pomocy nieco przesuniętą do przodu.
A dzięki dwóm operującym bliżej bramki pomocnikom, wysunięty napastnik nie będzie musiał jedynie walczyć w powietrzu lub zastawiać się plecami do bramki, żeby przyjąć piłkę i odegrać.
A to skład reprezentacji Hiszpanii na dzisiejszy mecz. Drużyna zagra w systemie 4-3-3, przy czym napastnicy szeroko rozstawieni.
To dobry układ, jeśli zespół zamierza prowadzić oskrzydlające ataki. W dodatku każdy ma jasno przydzieloną rolę na boisku, ale też muszą czasem przełamać schemat.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Nie dawali rywalom spokoju i zmusili ich do błędu. Łatwa strata. Asensio, Saul, Isco. Isco musi to trafić. Ach, dobrze teraz interweniował. Świetnie ustawiony bramkarz. Znakomita reakcja, świetnie obroniony strzał.
A czasu nie było wiele, bo strzał kąśliwy i z bliska. Brawo! Naprawdę należą się po...
Jordi Alba? Tak! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Pełni zasłużone prowadzenie. Przez większość czasu zespół miał wyraźną przewagę. W końcu ją udokumentował.
No i proszę, obrońca sam chyba zaskoczony swoją skutecznością pod bramką rywali.
Tacy bramkostrzelni obrońcy to prawdziwa rzadkość. Powinni na niego chuchać i dmuchać.
Wznawiamy grę, prowadzi Hiszpania. Simeon Sławczew. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Busquets, Isco. Powinien dośrodkować. Saul! To może być bramka! Troszkę się pospieszył z tym wyjściem, szkoda. Była świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Uderzenie? No można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Saul. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Uderzenie w stronę bramki. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Piłkę przejmują rywale. Iago Aspas. Thiago. Saul. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Próba przelobowania obrońców udana, bardzo dobrze pomyślane. Przechwyt, ale nie opanował. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
Od razu głośniejsza reakcja kibiców. W takim meczu muszą wykorzystywać takie okazje.
Jordi Alba. Isco. Thiago. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Out! Za chwilę rozpoczną od wrzutu. W ostatniej chwili przejęli. Thiago. Iago Aspas. Może stąd strzelać! W ostatniej chwili sami państwo widzieli.
Myślałem, że będzie gol. Kapitalna interwencja obrońcy. Wszyscy widzieli już piłkę w siatce, ale obrońca jakimś cudem zdołał ją wybić.
Milanow. Iwelin Popow! To nie mogło wpaść. Piłka poszybowała wysoko nad poprzeczką. Isco. Thiago. Iago Aspas. Iago Aspas. Thiago Alcantara. Ale szansa Thiago! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
W takich sytuacjach, z takiej odległości nie uchroni drużyny nawet refleks bramkarza.
Wina stanowczo leży po stronie obrońców, którzy dopuścili strzelca tak blisko bramki, ale mam też wrażenie, że sam bramkarz nie był do końca przygotowany do interwencji.
Wynik 2-0, ale no i mamy koniec pierwszej połowy. Sędzia dał znaki, Hiszpanie rozpoczęli drugą połowę. Iago Aspas odegrał ponownie piłkę. Aspas musi to trafić. Hiszpanie zdobywają bramkę.
Kolejna bramka. Myślę, że nikt nie ma wątpliwości, kto wygra ten mecz.
Jedyne pytanie, jakie można tu sobie jeszcze zadawać, to o rozmiary tego zwycięstwa.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Simeon Sławczew. Popow. No, może być groźnie. Marco Asensio. Iago Aspas. Saul. Sergio Busquets. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Uderza! De Gea pewnie obronił ten strzał. Sergio Busquets, Thiago, Saul, Marco Asensio, Iago Aspas. No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Zacentrował teraz tylko dobrze uderzyć. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Rewelacyjne uderzenie i piłka poleciała w dolny róg bramki. Naprawdę ładny strzał.
Ależ precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki. Fantastycznie przymierzył.
Oto przykład doskonałego zrozumienia graczy. Świetna wrzutka i wykończenie akcji.
Znają się jak łyse konie i zakładam, że jeszcze nie raz zobaczymy bramki będące efektem ich współpracy.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Thiago. Zobaczmy, Hiszpania atakuje. Dośrodkowanie w pole karne, walczą piłkarze o pozycję. Zbyt głębokie dośrodkowanie, jak widzimy, bramkarz nie miał żadnych problemów z wyłapaniem piłki. Marco Asensio. Milanow. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Dobry pomysł, dobre wykonanie, ten lob może zaskoczyć obronę. Carvajal. Sergio Busquets. Iago Aspas. Thiago. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Milanow. Ale świetnie teraz zablokował. Jest okazja!
Będą mieli szansę, bowiem będą wykonywali rzut rożny. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Niewiele brakowało i mielibyśmy gola. Dobre rozegranie rożnego i przyzwoity strzał.
Wydaje mi się, że ta bramka wisi w powietrzu. Prędzej czy później muszą coś strzelić.
Atakują wzdłuż bocznej linii. Piłkę przejmują rywale. Simeon Sławczew. W ostatniej chwili przejęli. Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Marco Asensio. Iago Aspas. Wymanewrował obrońców, no i teraz... Przenieśli grę z własnego pola karnego. Na boisku pojawi się nowy zawodnik. Marco Asensio. Ostatnie 7 minut regulaminowego czasu gry. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Iago Aspas. Koke. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Marco Asensio. Iago Aspas. Od początku świetnie przedarł się przez obronę. Szansa! Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Dzisiejszy mecz, choć był tylko meczem